Cześć, siemanko, z tej strony Płomienny Ekran i witam was w drugim odcinku z LEGO Hobbit na moim nowym kanale Płomienny Ekran Games Plus. Jeżeli odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz suba na kanale. W poprzednim odcinku skończyliśmy w tym oto miejscu, czyli w Hobbitonie. A poprzednim razem byliśmy w Erebor, które zostało niestety zniszczone przez czerwonego smoka Smauga. A my teraz lecimy do domu Bilba Bagginsa robić kolejną misję. Pozdrawiam wesołego Smurfa i mojego drugiego brata ciotecznego Karola, z którym miał być dzisiaj odcinek z Among Us, a niestety nie było, bo nie miałem dzisiaj czasu nagrać odcinka z Among Us, no ale odcinek z LEGO Hobbit będzie.
The Hobbit is a curious creature, brave and resilient, yet undeniably a creature of comfort. It is here that we begin our tale of Bilbo Baggins of Bag End.
You know, some people are beginning to wonder about you, Uncle. They think you're becoming odd.
Odd? Oh.
I'm not the same hobbit I once was.
I'm sorry, do I know you?
I'm Gandalf.
Gandalf. Not Gandalf, the wandering wizard who made such excellent fireworks. No idea you were still in business.
I'm looking for someone to share in an adventure.
What? No, no. No, wait. We do not want any adventures here. Good morning.
No chyba Bilbo nie za bardzo lubi gości.
Dwalin. At your service.
Bilbo, Baggins, at yours. Do we know each other?
No.
Okej, tak więc jesteśmy w domu Bilba Bagginsa z tutaj Dwalinem.
Is what down where?
I my musimy przygotować kolację, jak to właśnie Dwalin mówi, tak więc potrzebujemy klucza, który właśnie znajduje się tutaj. Okej, tak więc bierzemy, to znaczy otwieramy.
Jeżeli chodzi, co jutro będzie, no to będzie jutro odcinek z Minecrafta Survival i odcinek z Brawl Starsa na kanale Płomienny Ekran Games, na który też zapraszam. I zachęcam was do dania suba już na nowym tym kanale gamingowym. I tak jeszcze to jest kanał dodatkowy, tak więc tutaj też się będą pojawiać gry. A tymczasem mamy kolejnego gościa.
Balin, at your service. Oh! Ha ha! Evening, brother.
The thing is, I don't know either of you. Not in the slightest.
Już miałem się zaśmiać, ale tego nie zrobiłem. Chodźmy jeszcze tutaj pozbierać troszeczkę tutaj rzeczy. Okej, marchewki, marchewki, deski. Oj, te takie kłódki może rozwalać tylko Saruman. A ten kiścień, jeżeli pamiętacie albo nie pamiętacie, kiścień ma Dori. I pytałem was wczoraj, czy chcecie, abym nagrał z tej gry 100%, więc no. Ja z chęcią nagram, ale wy też napiszcie w komentarzu, czy chcecie. I już tutaj coś znalazłem, 1 na 3. Okej, tu jest teraz potrzebny krasnolud, bo Bilbo nie ma siekiery. O, tu jest kolejna mapa. O, jeszcze takie no, jakieś fajne kombosy, bo przytrzymają kółko. Fajne, takie fajne to zrobione, zrobili. Okej, 2 na 3. I 3 niebieskie monety. Bardzo fajnie. Jeszcze tutaj porozwalajmy rzeczy. Okej. I chodźmy dalej.
We'll never get everyone in.
Everyone? How many more are there?
No. I jeszcze do domu Bilba Bagginsa przyjdzie tuzin krasnoludów plus Bilbo. Znaczy Thorin. No bo Thorin jest przywódcą kompanii krasnoludów. I tak, Balin i Dwalin to są członkowie tej kompanii. I jak już mówiłem, to jest też nawiązanie do Lego Przygody, bo trzeba... Bo są takie, no nie wiem, jakby to nazwać, takie platformy, gdzie się buduje przeróżne przedmioty. O, proszę bardzo. Nawiązanie do Lego Przygody właśnie. Z takim oto budowaniem. Ale tutaj można sobie nawet przyspieszać.
Budowanie, co jest bardzo fajne, ale chociaż ja mogę sobie czasem, no, przez przypadek coś źle wziąć. Tylko będę uważać. O, i proszę bardzo, 20 tysięcy zdobyte. Udało nam się zrobić stół. I znowu się dobijają do drzwi. Czemu ten poszedł z bagietką? Dobra, nieważne.
Fili.
And Kili.
At your service. Careful with these. We just had them sharpened.
Where do you want this?
A gdzie chcesz?
Mr. Dwalin.
Hehe.
Any more? He said there'd be food, and lots of it.
He said. Who said?
Jak na razie Bilbo tego nie wie. Ale tylko krasnoludy wiedzą. I mamy Kiliego i Filiego, którzy też, no, będą towarzyszyć i Kili ma łuk, z którego można strzelać do takich tarcz. Mamy tutaj, musimy znaleźć ser, mleko i parówkę. Okej, tu mamy ser i tam coś do rozwalenia siekierą. Ser. Rozwalamy to. Ale poczekajcie, bo tutaj jest skrzynia, w której jest trzecia mapa. O. No i mamy pierwszy mini zestaw. Bardzo fajnie. Bierzemy mleko i rzucamy. No i zajebiście. I teraz cutscenka. Wszyscy krasnoludy naraz. No i jeszcze Gandalf.
Gandalf.
My dear Bilbo, what on earth is the matter?
What's the matter? I'm surrounded by dwarves. What are they doing here?
Oh, they're quite a merry gathering. Once you get used to them. Kili, Kili, Oin, Loin, Dwalin, Balin, Biffa, Buffa, Bomba, Dory, Nori.
Not my private matters, thank you.
Ori!
No, I don't want to get used to them. The state of my kitchen.
Yes, you're quite right, Biffa. We appear to be one dwarf short.
Excuse me, I'm sorry to interrupt, but what should I do with my plate?
Here you go, Ori, give it to me.
O, i to jest właśnie moje ulubione w tej misji. Żonglowanie talerzami. Naciskaj kwadrat, X, kółko, trójkąt, gdy wyświetli się dany symbol, by zdobyć dodatkowe. By zdobyć dodatkowe monety, naciśnij przycisk, gdy zostanie on podświetlony. O, i to jest bardzo fajne, patrzcie. Polecam wam na przykład tako robić, bo wtedy dostaniecie więcej pieniędzy. Nie możecie złego przycisku nacisnąć, bo talerz wam upadnie i tracicie trochę hajsu. Cyk. O kurde, trochę za wcześnie. Sorry. X, kółko i X. Dobra, teraz mamy Dwalina i Doriego. Cyk i pyk. Cyk, pyk i myk. Trochę za wcześnie. Znowu. Trójkąt, X i znowu X. X, X i kwadrat. I lecimy dalej. Dobra. No i pięknie, mamy mistrz włamań. I bardzo fajnie. I końcowa cutscenka. Jeb, jak rzucił!
Gandalf.
Bilbo Baggins, allow me to introduce the leader of our company, Thorin Oakenshield.
So, this is the Hobbit.
Tak, to jest ten Hobbit.
Tell me, Mr. Baggins, have you done much fighting?
Hehe.
Pardon me?
What do the dwarves of the Iron Hills say?
Dobra, nie będę się odzywał.
Is Dáin with us?
They say this quest is ours, and ours alone.
You're going on a quest?
Far to the east lies a single solitary peak.
The Lonely Mountain.
When the birds of yore return to Erebor, the reign of the beast will end.
So, what beast?
The dragon Smaug has not been seen for 60 years. Perhaps the vast wealth of our people now lies unprotected.
The front gate is sealed. There is no way into the mountain.
That, my dear Balin, is not entirely true.
If there is a key, There must be a door.
The answer lies hidden somewhere in this map. The task I have in mind will require a great deal of stealth.
That's why we need a burglar.
A good one, too. An expert, I'd imagine.
Hobbits are remarkably light on their feet. And while the dragon is accustomed to the smell of dwarf, the scent of hobbit is all but unknown to him.
Give him the contract.
No, no.
It's just the usual summary of out-of-pocket expenses, time required, remuneration, funeral arrangements, so forth.
Funeral arrangements?
Dobra, ziomeczki, udało nam się ukończyć drugi poziom. Nieproszeni goście. No i nowe postacie. Bilbo Hobbiton. Bilbo zwykły. No i Gandalf. I nowa postać dostępna do kupienia. Znów tylko jedna. 80 koła, łącznie już mamy jakieś 240 tysięcy, 100% i jeden mini zestaw. Odblokowano wydarzenia w Śródziemiu, a to będę pomijał, no bo to jest nudne. I dwa mitrylowe klocki. Kontynuuj tryb fabularny.
I'm going on an adventure!
My dear fellow, I never doubted you for a second.
I takim pięknym akcentem, widzowie, kończymy dzisiejszy odcinek. Jeżeli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz suba na kanale z dzwoneczkiem, abyście dostawali wszystkie powiadomienia o nowych filmach i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!